Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj pierwsza grządka będzie zagospodarowywana. W sumie już jest, no ale można powiedzieć, że będzie. Grządek podwyższonych, jak widać, jest u nas 5 takich dużych. Dwa tam z groszem na metr na warzywka. Dwie są takie półmetrowe, one będą z przeznaczeniem na kwiaty. Małżonka się domagała, żeby jej zrobić, więc no cóż, trzeba było zrobić bez gadania. Będą tutaj kwiatki, w tej będą warzywa. Kupiłem sobie na internecie 2 dni temu, słuchajcie, tak, czosnek, harnasia. Kupiłem kilogram. Okazało się na dobrą sprawę, że do mojej podwyższonej grządki zużyłem 3 główki. Reszta mi została, jest tego dość sporo. Znaczy, nie ma problemu, bo albo się zje, albo wysadzi się w jakimś innym miejscu. Będziemy coś na ten temat myśleć. Tutaj tak, cebulkę odmianę zimującą, Senshu Yellow, coś takiego. Też kupiłem 2 woreczki, zużyłem na dobrą sprawę pół. Na taką grządkę mniej więcej zrobiłem, jak widać, 3 takie linie sobie w mniej więcej równych odstępach. I teraz tak, no nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił małego eksperymentu. Tutaj, jak widzicie, pierwsze dwie linie, te czosnki są sadzone mniej więcej tak 12-15 cm, jak mi się wsadziło. Natomiast w trzeciej linii posadziłem je po prostu bliżej siebie. Chcę sobie sprawdzić, jak mniej więcej, jak to się będzie zachowywało, czy naprawdę trzeba takie duże odległości trzymać między tymi cząstkami. Tak samo tutaj z tą cebulką. Dwa pierwsze rządki dość szeroko rozstawione, trzeci dość bliziutko. I będę sobie sprawdzał, czy po prostu można ewentualnie uprawę, że tak powiem, zagęścić, tak? No bo to wiadomo, to jest jakby grządka podwyższona u mnie w domu. Ja nie jestem jakimś tam gospodarstwem, które liczy na Bóg wie jakie ilości, że musi tam przestrzegać, nie wiem, jakiejś tam odległości, że jak będzie bliżej, to słabiej wyrośnie, czy coś. Naprawdę, nie przeszkadza mi to. Niech wyrośnie sobie słabiej, ale i tak plon będzie, tak? Ja nie jestem tutaj hurtownikiem, który musi tego mieć tutaj tony, tak? Więc tak, pierwsza grządka jest zrobiona. Podsypałem troszkę dolomitem. Jak zapewne pamiętacie z filmu o podwyższonych grządkach, były dwie takie warstwy robione z trocin. Jedne trociny były takie dość świeże, drugie trociny to były takie już przekompostowane z naszej działki, tam gdzie mamy jedną z pasiek. Tam pod krzaczkami sobie takie trociny ktoś tam wysypywał i to żeśmy tutaj użyli. Dlatego podsypałem trochę dolomitu. Pokażę wam tutaj jaki, no nie wiem, kupiłem pierwszy lepszy na Allegro. Akurat kupowałem coś innego i widziałem, że gościu miał tutaj po prostu dolomit w ofercie, także żeby zapłacić za jedną wysyłkę, to wziąłem sobie ten dolomit i tak trochę posypaliśmy wszystkie grządki na dobrą sprawę, żeby właśnie zrównoważyć te trociny, które są bardzo kwaśne.
I dolomit wysypałem na górę. Już nie mieszałem tego z jakimiś tam warstwami, bo na dobrą sprawę ta grządka już była od paru dni tutaj przygotowana pod ten czosnek. Jakiej ziemi użyłem jeszcze? O, może powiem. Bo <clears throat> wszystkie te warstwy, które były pod spodem, były dość takie puchate. Była ziemia, tak, taka troszkę jakieś tam karpy, nie, takie trawa. Była trawa taka zielona z tego, z skoszenia trawnika. Były liście i na wierzch musiało pójść trochę ziemi. Trochę się bałem brać ziemię tutaj jakby taką wykopywaną w tym miejscu, bo no trochę tutaj musieliśmy wykopać tej ziemi, mieliśmy jakby, ale trochę się bałem, bo to jest ziemia jakby no ze wszystkimi chwastami, które tu rosły. Więc jakby robienie tej grządki mijałoby się z celem, jakbym tutaj i tak z powrotem zachwaścił, tak? I na dobrą sprawę jeszcze tutaj wyściółkujemy, to wszystko będzie wyściółkowane słomą. A użyłem ziemi z kurnika. Tam jest taki wybieg, gdzie sobie kurki latają i tam nawet jedna trawka nie rośnie, oprócz drzew tam kilku, nic tam nie rośnie, bo one wszystko po prostu, co się zielonego pojawia, to zaraz sobie wydziobują, wyjadają, troszkę, że tak powiem, sobie obsrają tam, także wypalają. I zdecydowałem się na ziemię stamtąd i to jest ta górna warstwa. Ona powinna, tu na dobrą sprawę jest taki mały problem, bo jest sporo tego typu rzeczy, takich na przykład korzonków jakichś, tak? I ja nie jestem pewien, czy te korzonki po prostu mi nie zaczną odbijać tutaj. Bo to może być tak, że kurki sobie zjadają zielone z góry, a korzenie jednak w ziemi rosną. No ale na dobrą sprawę, jak nie ma fotosyntezy, bo nie ma nic zielonego u góry, to te korzenie no długo chyba tam nie wytrzymają takie same sobie zostawione. Więc mam nadzieję, że nie będzie mi tutaj po prostu wszystko odbijało i nie zachwaści się straszliwie. No jak tak będzie, no to trzeba będzie po prostu siedzieć i wyrywać, no i tyle. Plewić i cóż zrobić, no. Takie życie. Nie będę kupował jakiejś tam ziemi ogrodowej, bo myślałem na początku, że kupię po prostu jakąś tam ziemię taką uniwersalne podłoże, czy tam podłoże pod warzywa i samą tą taką cieniutką warstwę u góry sobie wysypię. Natomiast no to jest sporo kasy i trochę mi szkoda, bo można tą kasę spożytkować na coś innego. Zresztą, <laughs> słuchajcie, rozmawialiśmy dzisiaj w poprzednim filmie, na dobrą sprawę, ale dzisiaj nagrywanym, mówiłem o liściach, o grabieniu i stwierdziłem, że troszkę sobie sprawę ułatwię, także za niedługo film będzie z testów takiego małego urządzonka fajnego i zobaczymy, jak to się tam sprawuje, ale to nie będę zapeszał. I właśnie dlatego wolę sobie kupić coś fajnego, co mi się jakby w ogrodzie przyda, niż jakąś tam ziemię, tak? No to jeżeli tu się pojawią chwasty na tej ziemi z kurnika, no to trudno, no po prostu będę je plewił i tyle.
Jeżeli nie, no to fajnie, to znaczy, że będzie można tej ziemi użyć do kolejnych grządek. Zresztą tutaj w kolejnych grządkach nie będzie takiego problemu, bo użyjemy dość sporą ilość tutaj kompostu z tych trzech kompostowników. Podejrzewam, że do wiosny to się wszystko ładnie rozłoży i tego kompostu będzie naprawdę, naprawdę sporo i pójdzie gruba warstwa kompostu na te grządki jeszcze wiosną przed jakimś tam wysiewaniem rzeczy czy sadzeniem. Także to nas tutaj uratuje. No mówię, ta grządka akurat jest tak zrobiona, że no, czosnek ozimy trzeba posadzić teraz. Nie za bardzo jest właśnie ten kompost, żeby tutaj tą górną warstwę zrobić, więc poszła warstwa no taka z ziemi kurzej, fajnej. Ona jest tutaj wymieszana, wiadomo, z guanem, natomiast nie jest go aż tyle w tej ziemi, żeby tam popaliło czy coś, tak mi się wydaje, bo jednak kury dość sporo załatwiają w kurniku i tam jest taka wielka kupa kupy. Dobra, słuchajcie, tyle mniej więcej o czosnku i cebuli, tak to jest. Oczywiście będziemy relacjonować, jak tam się nam tutaj wszystko rozwija. Do zobaczenia.